Witam Was wszystkich, wparowałem do Peterka, ale jak widać za wiele się tutaj nie zmieniło, więc dzisiaj wsiadam do Chevroleta SSR i troszeczkę sobie porozmawiamy. Powiem Wam, jak wygląda aktualnie tutaj sytuacja, jaka kosztowna naprawa mnie dotknęła w Hondzie Accord niespodziewana, jak wygląda aktualnie sytuacja z moim pracodawcą, ponieważ cały czas o to pytacie. Więc wsiadamy do SSR, pomyślałem, tutaj jest klimatycznie, możemy sobie troszkę porozmawiać. Dzięki za łapki, za pozdrowienia, za komentarze. No i co, lecimy. Kosztowna naprawa w Hondzie Accord. Słuchajcie, kiedy kupowałem samochód, strasznie wiało, przejechałem się, nie czułem tego. Po kilku dniach, kiedy auto zarejestrowałem, stawałem na skrzyżowaniu, zacząłem czuć spaliny w środku. Okazało się, że kolektor jest pęknięty. Tak, nie wyczułem tego. Nos, jak wiecie, mam zawsze zawalony, jadę od lat na kroplach do nosa. Może miałem koronkę i straciłem na ten moment węch. W każdym bądź razie po kilku dniach okazało się, że czuję cały czas spaliny w samochodzie. Pojechałem do warsztatu, naprawa kosztowała 586 euro, wymiana kolektora z uszczelką, godzina robocza tutaj w Niemczech 90 euro. Dla tych, co nie wierzą, proszę bardzo, tutaj mam rachuneczek. Dichtung Krymer Honda Accord. Jeżeli ktoś chce wesprzeć Nygusa w tej naprawie, wystarczy, że włączysz jakiś filmik, przeleci sobie ze wszystkimi reklamami, nawet filmiku nie musisz oglądać, możesz w tym czasie iść się wykąpać, ogolić. Jeżeli masz stałe złącze internetowe, nie ponosisz dodatkowych kosztów, możesz po prostu filmik włączyć w trakcie obiadu, nie musisz go oglądać, w trakcie golenia, kąpania, niech sobie kompletnie przeleci z reklamami, zawsze parę grosików Nygusowi wpadnie. Dzięki, jeśli to zrobisz. Ja osobiście często tak robię na innych kanałach YouTube, też oglądam niektórych youtuberów. Kiedy idę golić się, kąpać, włączam po prostu filmik, nie interesuje mnie to i tak płacę za łącze internetowe tyle samo, czy oglądam więcej, czy oglądam mniej. Na końcu tego filmiku pojawi się filmik z dzisiaj rano z placu samochodowego. Jeżeli go włączysz, tam są w trakcie filmiku dwie reklamy, przeleci sobie parę euraków Nygusowi wpadnie. Pytacie, co z pracodawcą? Słuchajcie, aktualnie jestem w trakcie wypowiedzenia, jestem na chorobowym. Tak się skończyła sytuacja z pracodawcą. Niestety nie mogliśmy się dogadać. Jak wiecie, robił mi utrudnienia, dostałem nawet pisemny zakaz nagrywania na YouTube'a, a potem dostałem pisemną naganę, że się do tego nie dostosowałem. Zawalili mnie robotą, inaczej się umawialiśmy, kiedy podpisywałem umowę o pracę.
No niestety nie mogliśmy się dogadać, nie mogliśmy tej sprawy jakoś wyjaśnić. Skończyło się na tym, że jestem na okresie wypowiedzenia. Zacząłem mieć problemy z jelitami na tle nerwowym, nie mogłem jeść, nie mogłem spać. Chodziłem do pracy na środkach przeciwbólowych. Problem z jelitem drażliwym mam już od ponad 12 lat, troszeczkę się to uspokoiło, ale w ostatnim czasie przez stresującą sytuację się to nasiliło. W tej chwili jestem na chorobowym, wypowiedzenie jest do końca stycznia. Co będzie dalej, zobaczymy. Miałem teraz jechać na rehabilitację dokładnie wczoraj, w środę, dzisiaj jest czwartek. Rehabilitacja została mi odmówiona, ponieważ nie jestem zaszczepiony. Miesiąc temu wypełniałem ankietę odnośnie rehabilitacji, jakie mam alergie, jakie tam różne. Nikt mnie nie pytał o szczepionkę. Tydzień temu dostałem pismo z rehabilitacji. Proszę nam przesłać na maila cały dowód szczepień, że jest pan w pełni zaszczepiony i proszę przyjechać do nas z aktualnym testem PCR, że jest pan zdrowy. Więc odpisałem, że test PCR zrobię. Mam umówionego lekarza na poniedziałek. Przyjadę do Was z negatywnym testem PCR, ale niestety szczepień nie posiadam. Na następny dzień otrzymałem telefon. Rehabilitacja pięciotygodniowa została odwołana. Szykowałem się do tej rehabilitacji, nakupiłem maseczek, zmieniłem samochód, większą torbę kupiłem, kąpielówki, ręcznik do sauny. Nakupiłem maseczek ponad 40 sztuk. Zostało mi to tydzień wcześniej odwołane. Jutro mam termin do lekarza. Nie wiem, co lekarz zadecyduje. Tak na ten moment wygląda. W każdym bądź razie do końca stycznia jestem na okresie wypowiedzenia. Czy będę w tym czasie jeszcze na chorobowym, czy lekarz mi chorobowe przerwie ze względu na to, że nie mam szczepionki i nie przysługuje mi rehabilitacja. Tego nie wiem. Zobaczymy, jak się ta sprawa skończy. Jak wygląda aktualnie sytuacja tutaj w Niemczech? Do autobusu, do tramwaju, do metra, bez szczepionki, bez aktualnego testu nie wsiądziesz. Jest kilka stacji, gdzie te testy wykonują. Musisz mieć aktualny teścik. PCR ważny na 48, zwykły test na 24 godziny, czyli <clears throat> praktycznie jeśli autobusem jeździsz do pracy, musisz codziennie robić świeży test, inaczej wpadają kontrole z policją. Pierwsza kontrola, jeżeli nie masz testu ani szczepienia, 50 euro, drugi mandacik 250, a trzeci mandacik 1500 euro. Nie wiem co dalej, czy kolejne też po 1500, nie wnikałem w to, do żadnego sklepu Mediamarktu, odzieżowego nie wejdziesz w tej chwili też już bez szczepienia lub aktualnego testu. Także pozostała mi w tej chwili tylko apteka, ewentualnie Sklep spożywczy jeszcze. Pomyślałem sobie, fajnie, dobra, odwołali mi rehabilitację, zadzwoniłem do babki z ubezpieczalni, powiedziała, niech pan porozmawia z lekarzem, być może damy zgodę, będzie mógł pan w trakcie chorobowego jechać do Polski na święta, ponieważ cała rodzina wiedziała, że jadę na rehabilitację na 5 tygodni, mogła być też przedłużona na dłużej, więc nagrałem więcej filmików dla was, dlatego macie teraz filmiki codziennie. Wszyscy wiedzieli, że wyjeżdżam, więc postanowili, że jadą do Polski, więc babka w ubezpieczalni powiedziała, lekarz niech panu napisze krótkie zaświadczonko, być może pojedzie pan z rodziną do Polski, nie będzie przeciwwskazań, więc się ucieszyłem, na rehabilitacji nie pojadę, ale może odwiedzę babcię, pojadę z rodziną do Polski. Od tej niedzieli wprowadzili zaostrzenia na granicy, dwutygodniowe kwarantanny, wjazd do Niemiec jest jeszcze bardziej utrudniony bez szczepionek, także za co bym się ostatnio nie wziął, wszystko z utrudnieniami. No to tak wygląda aktualnie tutaj sytuacja, słuchajcie, nie wiem jak będzie dalej, chcą wprowadzić obowiązek szczepień, ja na razie się migam, najwyraźniej do Polski nie pojadę, na święta zostanę tutaj sam, rehabilitacja została mi odwołana, czyli wychodzi na to, że odmówili mi praktycznie leczenia, bo miała być to część terapii z tymi jelitami. Co będzie dalej, się okaże. Także jeżeli masz dobrą wolę, chcesz Nygusa wesprzeć trochę w tej naprawie, teraz na końcu filmiku pojawi Ci się ikonka z aktualnym filmem dzisiaj rano, który nagrałem z autohandlu. W trakcie tego filmiku są dwie reklamy, nie musisz tego oglądać, wystarczy, że włączysz i pozwolisz, żeby ten filmik sobie poleciał, a Ty w międzyczasie możesz zrobić inne sprawy, załatwić. Może masz jakieś zajęcia, może chcesz się wykąpać, ogolić, ugotować obiad. Niech sobie filmik poleci, zawsze parę euraków do tej naprawy mi wpadnie. Nygus, dałeś ciała z Hondą. Czy dałem ciała, czy nie, nie wiem. Taka była pogoda, wiało, nos zawalony całe życie od 20 lat. Nie wiem, może miałem koronkę, nic nie wyczułem. Mam tych maseczek teraz nakupione 40 sztuk na cały okres wyjazdu, nakupiłem tych maseczek. Nie wiem, może procę z nich zrobię, będę strzelał z tej procy. Trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie, zdrowie jest najważniejsze. No i niech każdy decyduje za siebie. Ja jestem za tym, żeby każdy mógł decydować za siebie, żeby nie było żadnego przymusu. Co będzie dalej, nie wiem. Cieszę się, że w Polsce jest jeszcze normalnie. Myślałem o powrocie do Polski, mówię, mam 3-miesięczne wypowiedzenie, wypowiem wszystko, zrezygnuję. Na koniec stycznia się spakuję, wrócę do Polski.
Kilka dni później otrzymałem potwierdzenie, że dostałem tą rehabilitację, więc mówię, teraz nie mogę tego zrobić, bo nie wiem, jak długo tam będę, czy zdążę wrócić, wypowiem wszystko, czy zdążę się spakować. No i tydzień przed wyjazdem mi zrobili taki numer, że mi to odwołali, przesunęli, powiedzieli, że jak troszeczkę sytuacja się uspokoi, wtedy dostanę nowy termin. Co dalej będzie, czas pokaże. Pozdrawiam wszystkich, do następnego, Nygus, cześć.